Przejedziemy się w miejscach historycznych dla Łodzi. To jest taki pretekst dla trasy. Będziemy przejeżdżać przez Stary Rynek, ogólnie przez ulice, które były na zalążku Łodzi. Przejedziemy się też przez dookoła osiedla imienia króla, który nadał prawa miejskie Łodzi. Przy okazji, przy pomocy, przy wsparciu Urzędu Miasta Łodzi mamy dla Was dzisiaj specjalne prezenty rowerowe, ale to dopiero na trasie Wam będziemy rozdawać. Tak samo jak i szprychówki. Powiem, słuchajcie, w lipcowej masie krytycznej z okazji 588. rocznicy nadania praw miejskich dla Łodzi pojechało rowerzystów 775. To jest najlepszy wynik w historii.
Dwa koła dobrze! Cztery koła źle! Cała masa! Wszyscy z nami! Jedźcie z nami! Rowerami! Jazda dla rowerów! Nie dla samochodów! Jazda dla rowerów! Nie dla samochodów!